Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w sobotę. W tej chwili mamy dwa stopnie odczuwalne, minus jeden. Dobra jakość powietrza, zachmurzenie siedemdziesiąt procent. Najcieplej będzie o trzynastej dziesięć stopni przejaśnienia, zachmurzenie umiarkowane. Miłego weekendu Wam życzę i pozdrawiam ciepło. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Was z samochodu. Byliśmy na cmentarzu, teraz jedziemy na dobrą, na dobrą zupkę do siostry.
Na zupkę. <laughs>
No, na kawkę. Ale patrzcie, jakie chmurki są na niebie, a obłoki jak malowane.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give Me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't
Ja już wróciłam, jestem w domu. Dzisiejsza sobota mija mi bardzo szybko, błyskawicznie. Byłam w zasadzie w takich rozjazdach, także teraz wróciłam do domu. I jeszcze mam tu trochę spraw do załatwienia, do zrobienia, jak to w domu bywa. No i dopiero później siądę do drutów. Robótki przybywa, także niewiele mi zostało, ale jeszcze, jeszcze trochę. No, jeszcze tyle do wykończenia przodu. Później tylko rękawy. No jeszcze troszeczkę muszę podziergać. No ale idzie jakoś pomału. Śpieszę się pomału, ale idzie do przodu, to najważniejsze. To tyle. Teraz kawka i chwila relaksu do kawy. Do kawy będzie dzierganie chociaż parę rzędów. A później wieczorem wrócę do dziergania, bo będę miała wolniejszy czas. Kawa przepyszna. Smakuje bardzo. A ja teraz sobie troszeczkę podziergam. Miłej soboty Wam życzę, miłego weekendu. Moc serdeczności przesyłam.